Gromadzimy się, by dziękować Panu Bogu za 60 lat istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Krasieńcu Starym.
Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej marsz!
Zgromadziliśmy się tu z okazji jubileuszu 60. rocznicy powstania w Krasieńcu Starym Ochotniczej Straży Pożarnej. Chciałbym życzyć nam wszystkim, aby ta wspaniała inicjatywa naszych poprzedników, jaką było założenie OSP, przetrwała kolejne długie lata, by służyła, pomagała, łączyła i abyśmy z wielką dumą mogli obchodzić jej kolejne jubileusze.
Ślubuję ze wszystkich sił służyć Ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Ślubuję!
Przyczyniać się do ochrony życia, zdrowia i mienia jej obywateli poprzez działania prewencyjne i profilaktyczne.
Ślubuję! Po ślubowaniu!
Bardzo się cieszę, że spotkaliśmy się dzisiaj na jubileuszu 60-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Krasieńcu Starym. Bardzo dziękuję Państwu za obecność. Pozwólcie Państwo, że podziękuję druhom za ich działalność. Jubileusz zawsze jest do tego okazją. Serdecznie Wam dziękuję. Zmiana niesamowita, chociażby to, że dzisiaj mieliśmy również uroczystość ślubowania Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Pewnie Państwo się domyślacie, jak trudno dzisiaj przekonać jest młodzież do tego, żeby wstąpiła w szeregi Ochotniczych Straży Pożarnych. Jest tyle innych atrakcyjnych możliwości, a tutaj druhom z Krasieńca się udało. Wielki szacunek. Piękną akcją była akcja krwiodawstwa. Proszę Państwa, po raz pierwszy na terenie naszej gminy ktoś podjął się tego zadania i również druhom za to dziękuję. To było raptem kilka tygodni temu. Ponad 30 osób wzięło w niej udział. Ja mam nadzieję, że będziecie to kontynuować w latach następnych. Niewątpliwie jest to warte docenienia. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i oby zawsze Święty Florian miał was w opiece. Na pamiątkę tego dzisiejszego jubileuszu przyjmijcie pamiątkowy dyplom oraz statuetkę. Serdecznie dziękuję.
Ja również.
Dziękuję Państwu.
W dniu obchodów 60-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Krasieńcu Starym składam wszystkim druhnom i druhom najserdeczniejsze życzenia oraz wyrazy szacunku i uznania. Życzę Wam, aby ta trudna i niebezpieczna służba była źródłem radości, osobistej satysfakcji i społecznego uznania.